Panie Janie, wszystkie dzwony biją, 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 wszystkie dzwony biją.
Wielkie brawa, to było po prostu na cztery głosy. Wielki kanon Szkoły Muzycznej Yamaha. No ale we Francji taki powstał utwór, który tańczył cały świat na dworach królewskich i książęcych. Księżniczki, królowie tańczyli zawsze menueta.
Prosimy, żeby dobrać się parami. Może mama ze swoim dzieckiem, bądź dziecko z dzieckiem. I proszę obserwować.
To słynny Jan Sebastian Bach napisał dla nas takiego menueta. A teraz też francuski utwór, ale przyspieszymy troszeczkę.
To przecież słynny kankan.